Nie wiem czemu, ale coś ten iPad, yy, wszystkie urządzenia działają dobrze, iPad jakoś nie działa dobrze, <laughs> także nie wiem, o co chodzi. E, w każdym razie jeszcze raz zaczniemy. Jak mnie dobrze słychać, oczywiście łapkę do góry mi zostaw. A dzisiaj Ci opowiem, co takiego trzeba mówić dziewczynie, żeby ona czuła, że fa- faktycznie chciała to usłyszeć. Także oczywiście łapkę do góry też zostaw. I zaczniemy od początku. Są takie momenty, gdzie kobieta nawet będzie wymagać od ciebie, żebyś ty jej powiedział coś, o czym ona, o czym ona już od dawna myśli. Przykładowo, spotykacie się dłuższy czas, no i gdzieś tam po sytuacji intymnej ona ci głęboko spogląda w oczy i tam mówi: Mateuszku, a czy coś do mnie czujesz? Albo czy myślisz poważnie o naszej relacji? I wtedy załóżmy, ty chcesz trochę przykozaczyć i mówisz kobiecie: nie myślę, robisz sobie jaja, nie traktujesz tego poważnie. I dla części kobiet to po prostu mogą być też nie tyle zranione jej emocje czy uczucia, co po prostu może to być irytujące, bo ona poważnie chciała cię zapytać, czy ty coś do niej czujesz, a ty tutaj sobie robisz jaja albo jesteś pogardliwy, chamski i oczywiście odpychasz tą dziewczynę, więc są takie momenty, gdzie trzeba powiedzieć kocham cię, tym bardziej jeśli znajomość się ładnie tutaj rozkręciła, dziewczyna zainwestowała, to tego typu słowa to jest też kwestia nagrody emocjonalnej dla dziewczyny. To jest kwestia nagrody emocjonalnej, więc jak ona jest z tobą w takiej sytuacji, czy to łóżkowej, czy, czy sytuacji gdzieś tam, załóżmy, no nie wiem, siedzicie w parku, pijecie kawę, spogląda ci w oczy, to możesz wtedy powiedzieć kocham cię, tak? I wtedy oczywiście to zadziała jak takie narkotyki emocjonalne. Często dziewczyna tam nawet niektóre mogą łezkę uronić, zauważyć, że będzie taka podekscytowana emocjonalnie, ponieważ ty ją nagrodzisz za właściwą postawę, jeśli sama inwestuje, angażuje się w relacje, wszystko jest w porządku. To też takie przeczekiwanie, przeczekiwanie w poważnej relacji ze słowami kocham cię może spowodować, że kobieta stwierdzi, że ty chcesz tylko jednego, chcesz tylko łóżkowych sytuacji i tyle, więc mimo wszystko trzeba też zwracać na to uwagę. Łapkę do góry mi zostawcie. Przy okazji, jakbyście robili do mnie jakiś przelew, to sprawdzajcie numery kont, bo niestety byłem zmuszony zmienić numer konta przez mBank. Cały czas po prostu jakieś tam problemy wymyślali. Póki co ten stary z trzynastką na początku jeszcze działa, ale niedługo będę wszędzie tam w tych ofertach ustawiał ten nowy. Także um, uważnie wpisujcie to, co jest na ekranie, żeby się potem okazało, że komuś, że ktoś się nie załapał na promocję, czy, czy tam na, na jakieś materiały w przecenie. Co jeszcze? Bardzo często kobieta mm, chce też, żebyś jej powiedział um, to, co ona chce usłyszeć znowu, kiedy daje ci sygnały. Czasami to może być tak, że siedzi gdzieś tam w pracy, spogląda w twoim kierunku, uśmiecha się i widzisz, ona jakby cię sama prowokuje. I zawsze też warto od tego zacząć, podejść do tej dziewczyny, podejść, powiedzieć: słuchaj, no tak uroczo spoglądałeś w moim kierunku, że stwierdziłem, że zabiorę cię na kawę. Jeśli będziesz taki szarmancki, oczywiście tutaj, to też wiele kobiet zareaguje kompletnie jak kobieta emocjonalnie i na tą kawę pójdzie, a przy okazji też nakręcisz fajne, fajne, pozytywne emocje. Czy gadanie o seksie i bycie bardzo seksualnym w tematach przy laskach jest dobre? No i tutaj pojawia się pytanie kiedy, bo jeśli ty ją dopiero co poznałeś, to nawet się nie całowaliście i zaczynasz od tematów typu seks, to wiesz, na większość kobiet to nie będzie odpowiednie. Dlaczego na większość, a nie na mniejszość? No bo są też kobiety, które celowo będą takie tematy prowadzić, bo są to kobiety dysfunkcyjne, szukające tylko luźnych relacji, biseksualne. Z takimi kobietami takie tematy seksu mogą wchodzić na początku. Natomiast statystyczna, normalna dziewczyna, która szuka chłopaka, ja bym tego raczej nie poruszał. Raczej skupiłbym się na tym, żeby ją pocałować, a tego typu sytuacje same wyjdą. A jak ty za dużo będziesz nawijał o tym seksie, kiedy tego seksu nie ma, to wręcz wychodzisz często jak taki facet, który prosi się o jakieś sytuacje łóżkowe. No i kobieta się bardziej blokuje, tak? Więc moim zdaniem trzeba więcej robić, a mniej tak naprawdę mówić i wtedy też wychodzi ok. A oczywiście, kiedy kobieta pragnie, żebyś jej powiedział coś takiego ostrzejszego w łóżku, yy, na przykład, nie wiem, to teraz zdejmij tą koszulkę dla mnie, zrób to szybko, to jest komenda, proszę wykonać, czy tam rozkaz, no to oczywiście ona też się nakręci, tak? Bo wtedy chce to usłyszeć, to jest jakby logiczne. Natomiast jeśli ty nad wyraz pokazujesz taką desperację, gdzie jeszcze nawet się nie całowaliście, no to to będzie działać odstraszająco na dziewczyny. One będą czuły, że tobie tego brakuje, więc momentalnie będą, będą tego świadome, tak? Przypominam, że Mistrz Emocji cztery zero, najlepszy mój materiał w tym roku, najlepszy mój kurs, czterdzieści procent taniej do czwartku do północy. Tutaj pod spodem masz linka kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja, także polecam, bo materiał jest naprawdę bardzo mocny i te metody będą działać bez względu na to, czy ty chcesz odzyskać dziewczynę, czy chcesz zdobyć tą jedyną. Zdziwisz się, jak działa uwodzenie emocjo-, emocjonalne, tymi negatywnymi, pozytywnymi emocjami, także zobacz sobie, bo jest to najnowsza odsłona tego już bestsellerowego materiału, który działa naprawdę konkretne efekty.
który daje konkretne efekty. Co jeszcze? Kiedy dziewczynie mówić to, co ona chce usłyszeć? No w sytuacjach takich, gdzie ona też ci robi opory, na przykład ci mówi, ja nie poznaję facetów na ulicy, ale się uśmiecha, ty widzisz po jej mowie ciała, że ona się droczy, żartuje, to wtedy oczywiście też ty powinieneś powiedzieć to, co ona chce usłyszeć, czyli słaba wymówka albo to, co jeszcze powiesz, tak? Też z taką pewnością siebie i to jest często to jest często to, co one chcą usłyszeć, tak? Jeśli ona ci powie coś takiego, a ty się tam blokujesz, jeszcze w ogóle ym, nie tyle nie wiesz, co powiedzieć, bo to jeszcze nie jest problem, tak? Ale twoja mina się robi smutna, opadają ci emocje, no to oczywiście dziewczyna też nie będzie na ciebie dobrze reagować. Ym, Okej. <laughs> Natalia wygrała wczoraj Mistrza Emocji cztery zero i napisała tutaj, że materiał jest przeznaczony dla osób o stalowych nerwach, dla wrażliwych nie poleca. No coś w tym jest, ale no niestety, niestety takie drastyczne przykłady myślę, że dają najlepsze efekty, także jak też się podobają te materiały, łapkę do góry zostaw. No i zadaj mi jakieś pytanie, masz tu w końcu okazję. Robię live'a. Jeszcze jeden będzie wieczorem koło, koło godziny dwudziestej i wtedy będziemy tutaj mm, też dyskutować. W tym miesiącu nagrywam dla Was, właściwie w tym miesiącu, no w grudniu już, zaraz będzie grudzień, nagrywam najnowszy materiał Generator Emocji, jak podnosić emocje kobiet, także tam będą jeszcze takie dodatki, nie jak zarządzać tymi emocjami, ale jak po prostu podnosić emocje, tak żebyś miał efekty, żeby kobieta właściwie sama inwestowała, także bardzo dużo metod i tak naprawdę przykładów. No i tutaj widać już kolejna ekspertka. Każda kobieta działa według Twoich zasad. No to wytłumacz mi, droga koleżanko, dlaczego istnieją takie nauki jak psychologia czy socjologia, skoro każdy działa indywidualnie. No widocznie są jakieś wzorce postępowania ludzi, są choroby, które dotykają wspólnie gatunek ludzki, więc nie pisz bzdur po prostu, tylko się doucz i doinformuj, tak? Czemu większość kobiet ma zawsze pełno wymówek? Dlatego, że mają za mało emocji. To bardzo często z tego wynika. Wymówka u kobiety powstaje wtedy, kiedy ona tego nie czuje. Załóżmy, że zadzwoniłeś do dziewczyny, pogadałeś za drętwo i proponujesz spotkanie, a ona się nagle zaczyna wykręcać. No wiesz co, no spotkałabym się z tobą, ale niestety jestem chora, do pracy muszę iść. Często to jest ściema, ponieważ ona nie ma tych emocji, nie ma motywacji do spotkania. Dokładnie to samo jest na ulicy. Jak ją nie naładujesz tymi emocjami, to niekiedy dziewczyna ci powie, wiesz co, jesteś y, fajny chłopak, ale kogoś mam, tak? I to nie jest nawet kwestia, że ty się nie podobasz fizycznie, tylko jak nie ma tej motywacji, nie ma tego vibe'u, nie ma tych emocji, no to kobieta ci grzecznie podziękuje, powie ci, że jesteś fajny facet, no ale niestety, stary, świat się zmienia i ty do mojego świata nie pasujesz. Yy, tak to wygląda.
Gdzie najlepiej dotykać dziewczynę przy pierwszym bliskim kontakcie? Wiesz co, ja bym zaczynał od miejsc, które są takie, no dosyć nie, nie kojarzą się seksualnie. Czy na przykład rozmawiasz i ją dotykasz tutaj po barku, po plecach, stopniowo przesuwając się do szyi i robisz to po prostu krokami i wtedy oczywiście to daje też y, fajne efekty, no bo stopniowo posuwasz jakby tą znajomość dalej, potem oczywiście możesz zainicjować pocałunek, który spowoduje, że dziewczyna y, zacznie tak naprawdę ładnie y, inwestować. Tak to wygląda. Y, Okej. Co jeszcze, co jeszcze chciałem Ci przekazać? Kiedy powinieneś dziewczynie powiedzieć to, co ona chce usłyszeć, tak? Bardzo często mogą to być sytuacje w łóżku. Masz tam dziewczynę, nie wiem, kobietę swojego życia, kochacie się i no ona tak na Ciebie patrzy w tym łóżku, kiedy to robicie, że chce usłyszeć pewne zwroty, słowa, takie ostrzejsze, tak? I wtedy oczywiście też warto się wysilić, bo to może wpłynąć na jakość Waszego stosunku, co przełoży się na lepszy związek, na to, że będzie, będziecie też mieli lepsze emocje, no bo jak sypiacie razem ze sobą, no to siłą rzeczy jakoś tam się dogadywać musicie, ale oczywiście ten seks też umacnia tą więź i będzie powodował, że ty się czujesz dużo lepiej w tym związku, no bo też czujesz, że kobieta jest twoja jakby, tak? Kiedy z kolei kobieta ci odmawia tego seksu, niektórzy nawet y, niefortunnie do tego doprowadzają, bo kłócą się z dziewczyną. Miałem kursanta, co tam strasznie miał dużo stresu w życiu i tą swoją dziewczynę tam trochę wyzywał i tak dalej, co oczywiście ja tego nie pochwalam, tak, bo to już jest chamskie i, i wydaje mi się nie fair, no jak dziewczyna jest w porządku, to po co, po co takie ak- akcje kleić? No ale dobra, no ona go zostawiła w końcu, bo było za, za dużo tych negatywnych emocji, no i znalazła sobie mm, tak naprawdę innego chłopa, no bo przepalił negatywnymi emocjami. Także to też nie jest tak, że same negatywne emocje są dobre. Można je stosować w niewielkiej dawce i to daje już naprawdę potężne efekty, bo dziewczyna się o Ciebie martwi, chce inwestować, chce się z Tobą spotykać i dlatego to działa, tak? Dlatego zobacz sobie tego Mistrza Emocji cztery zero. Teraz masz w promocji jeszcze raz, ostatni raz w tym roku, czterdzieści procent taniej do czwartku. A jestem przekonany, że to, że to jest y, najlepszy materiał, jaki zrobiłem. Widzę to po recenzjach y, kursantów, widzę po tym, co piszecie i też oczywiście sam wiem, co tam nagrałem i co tam opowi- opowiadałem. Y, to nie jest wiedza, którą mogę tak sobie tutaj publicznie przedstawiać, także myślę, że jak planujesz się ulepszyć z kobietami, to jest coś dla Ciebie. No i dwudziestego ósmego trzydziestego grudnia możesz przyjechać na szkolenie do mnie do Krakowa, potrenować, nauczyć się poznawać kobiety na ulicy, zabierać je na randki, jak budować związki. Zapraszam na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Jak masz jakiś problem z dziewczyną, napisz, odezwij się, postaramy się pomóc.
Jakie do mnie jeszcze macie pytania? Walcie śmiało, póki jestem. Oczywiście łapki do góry zostawcie. Jak twój kumpel ma problemy z dziewczynami, podeślij mu te materiały, a jestem pewien, że chłopak ci za to podziękuje. Może coś od niego jeszcze dostaniesz. Ostatnio dostałem e, też e, podarunek, tak? Chłopak, e, nie wiem skąd wiedział, że tam ja będę, ale mniejsza o to. E, dał mi butelkę whisky i mówi: stary, gratuluję za porady, pomogłeś mi w moim związku, jestem teraz przeszczęśliwy. Także tego typu sytuacje motywują. Pisałem dwa razy z dziewczyną, wcześniej ją znałem, bo to koleżanka mojej koleżanki, lecz rozmawiałem z nią trzy razy, czułem, że coś pomiędzy nami jest i postanowiłem zadzwonić na Messengerze, żeby ją zaskoczyć. Nie odebrała. I dwa razy pytała się, co tam. No to widzisz, dla niektórych kobiet, jeśli jeszcze ci nie ufają, nie czują się z tobą dobrze, odpowiednią tutaj wersją komunikacji jest pisanie, tak, żeby ją rozkręcić. A potem jak ci bardziej zaufa, no to przechodzisz na, na telefon czy kamerkę, bo to już dużo więcej ułatwia, tak? Więc też trzeba, trzeba mieć tego świadomość, bo inaczej, no wiesz, no trafisz na introwertyczkę, nieśmiałą dziewczynę, mało z nią rozmawiałeś gdzieś tam na ulicy, była nerwowa, to lepiej napisać es em es a niż dzwonić, ponieważ wtedy na pewno też się na ciebie nie zablokuje, a z kolei mm, dasz jej też więcej czasu, żeby tutaj pomiędzy tymi es em esami sobie też pomyślała, mm, czy ci się podoba i, i tego typu też przyciąganie możesz y, wytworzyć. Sekunda. Hmm. No i widzisz, zostawia ci dziewczyna, a ty ją do restauracji zabrałeś. Czy ty w ogóle słuchasz, co ty piszesz? Słuchasz. Czy, czy ty czytasz w ogóle, co ty piszesz? Zostawiła ci dziewczyna, a ty ją do restauracji zabrałeś, jeszcze jej kwiaty kupiłeś. No robisz wszystko to, czego nie powinieneś robić, tak? I gdybyś oglądał moje materiały, studiował, to nie miałbyś takich problemów. Zobacz, zobacz, jaka jest logika tego. Kobieta cię zostawia, ty jej kwiatki kupujesz, ją do restauracji zapraszasz. Po co? Po co taka inwestycja z twojej strony? Skoro ona ma cię w dupie, to jest najgorsze, co możesz zrobić, żeby ją odzyskać, tak? Powiem ci, że lepsza by była rozmowa w, samoko- w samochodzie yy, i wypicie, nie wiem, herbaty albo lodów, zjedzenie lodów z McDonalda, yy, z McDonaldu, niż jakieś takie ostentacyjne pokazywanie, jak to chcesz do niej wrócić, jaki ty jesteś dobry chłopak i tak dalej. No tak to wygląda, tak? Za bardzo się starasz i za to ona cię jeszcze bardziej będzie karać. Skoro ona tak naprawdę wylogowała się z tego związku, no to warto, żebyś ty też dał tej dziewczynie nauczkę, ale jednak widzę, że tego nie rozumiesz i pakujesz się, pakujesz się w kłopoty, jesteś zakochany i robisz głupie rzeczy, tak? Nie stosujesz tych zasad, co ja mówię. Zresztą nagrałem o tym materiał spokojnie. Dojdziemy do tego w tym <laughs> tygodniu, także polecam te materiały oglądać, bo dużo nowości też będzie. Łapkę do góry zostawcie.
Kupiłem seksualną męską energię, zmieniłem swoje podejście i nagle dziewczyny zaczęły się mną interesować. Zajebiście, cieszę się, że te materiały pomagają. No myślę, że ten mistrz emocji, który teraz jest na promocji, to już jest w ogóle taki, taki as w rękawie, bo jak to stosujesz z dziewczynami, to też masz naprawdę konkretne efekty. Cześć Krzychu, słuchać i wprowadzać życie, pozdrawiam, senior. Co robić? No teraz to, to trzeba zrobić przerwę, bo znowu przeinwestowałeś, no. I to taką dłuższą, bo jak już kolejny raz przeinwestowałeś, to jakby te błędy się też nakładają i oczywiście trzeba dać tej dziewczynie trochę więcej czasu. Jak być mądrze zakochanym? Tak, że ty na początku y, racjonalnie kontrolujesz tą relację, ja już o tym nieraz mówiłem, stosujesz moje metody, czekasz, aż dziewczyna pierwsza się zakocha, pierwsza zainwestuje, a potem bezpiecznie oczywiście ją prowadzisz, możesz tutaj zastosować też te narkotyki emocjonalne, powiedzieć jej kocham cię, kiedy ona już tego pragnie. Natomiast za wcześnie, jak się to powie, albo w nieodpowiedniej sytuacji, no to oczywiście nie było nawet pocałunku, ona nic do ciebie nie czuje, a ty jej opowiadasz, że chciałbyś mieć dzieci na przykład, nie? No to to już jest głupi pomysł, nie? Albo, albo opowiadasz, że tam masz dziecko. Po co takie rzeczy mówić, skoro ona jeszcze nie dojrzała do takiego poziomu dyskusji? No widzisz, założyła Tindera i ma zdjęcie gościa w telefonie. Niestety, takie sytuacje się zdarzają, ale to też jest, myślę, kwestia tego, że postępowałeś w niezbyt tutaj idealny sposób z tą dziewczyną, dlatego ona cię ukarała i teraz masz to, co masz. Powiedzcie mi, czy jakość dźwięku jest dobra? Czemu psychopaci mają powodzenia? Ponieważ dają kobiecie sprzeczne sygnały, sprzeczne emocje. Często psychopata to jest osoba, która jest niezwykle komunikatywna, uśmiechnięta i oczywiście nie boi się, nie boi się kobiet. Ma też tutaj, jeśli chodzi o te wzorce osobowości, takie nastawienie, że często jest narcystycznie zakochana w sobie. No i oczywiście kobiety lubią takie, takich facetów. No co mam ci powiedzieć? Jak kobieta pozna gościa, który nawet, wiesz, no nie jest zbyt dobrym człowiekiem, że tak to ujmę, bo już tu nie będę wchodził w, dokładnie w typy osobowości, no to dla niej to jest magia, że z jednej strony on jest taki czarujący, taki, taki charyzmatyczny, uśmiechnięty, tak potrafi z nią gadać, ona się uśmiecha, pocałował ją, nie bał się, tak, a za chwilę zrywa kontakt i masz tą huśtawkę emocji, że z jednej strony pozytywne, negatywne, oczywiście to jest tylko jeden przykład, tak? Ja w Mistrzu Emocji cztery zero podaję dużo więcej takich przykładów, jak rozkręcać te emocje w kobietach, tak żeby cię kochały i co najważniejsze, jak przekształcać te emocje w uczucia, żeby kobieta chciała z tobą być, żeby inwestowała w znajomość tak dużo, jak tylko się da. Pod spodem masz linka, także zobacz sobie, bo do czwartku do północy.
czterdzieści procent taniej cały materiał, Mistrz Emocji cztery zero, od negatywnych do pozytywnych emocji. Polecam, bo najlepszy materiał, jaki zrobiłem, tak uważam, chociaż te materiały, które te, teraz ostatnio też nagrywałem, też były niezłe. To ten, wydaje mi się, jest najważniejszy i każdy z Was powinien sobie to dla świętego spokoju przerobić, kupić yy, i testować, bo w dużej mierze od tego kursu yy, zależy powodzenie, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Dobra, co jeszcze? Yy, na tym iPhone'ie to się ciężko przełącza. Jak to jest możliwe, że masz kobietę, która cię kocha, a podoba się jej jednocześnie inny koleś? Jak to jest możliwe? Bo ty nie rozumiesz kobiet. Wiesz co? Powiem ci tak. Kobieta może kochać swojego pieska, kota, chomika i może kochać ciebie, rozumiesz? To nie jest prawdziwa miłość, tak? Jeśli kobieta faktycznie kocha, ona ma to wypisane na czole. Ale jak ty ją uwodziłeś tylko przez pozytywne emocje, to nigdy nie doprowadzisz do takiego stanu. I wręcz niektórzy faceci mają związki, gdzie dziewczyna mówi misiaczku i im się wydaje, że ona jest zakochana. Tymczasem ona często tak mówi, żeby nie czuć się winna, że rozmawiała z innymi facetami. Zobacz, co niekiedy robią kobiety po zdradzie. Przyjeżdżają do swojego obecnego partnera, wskakują mu do łóżka i celowo chcą uprawiać seks po to, żeby zatrzeć ślady tej małej zbrodni, tak to nazwijmy. No, dla tego partnera to duża sprawa. Ja tutaj to tak dosyć yy, yy, w inny sposób nazywam, ale to jest bardzo częsty mechanizm yy, u kobiet, które są też niestabilne emocjonalnie, więc warto z tego dobre lekcje wyciągnąć, tak? Co z tego, że ci powiedziała, że nie będzie się z tobą spotykać? Słuchaj, mi też kiedyś pewna dziewczyna powiedziała przy wielu osobach, że się więcej ze mną nie spotka, a się spotykała, tak? To, co kobieta mówi, często jest wytworem ich emocji, jej emocji. Dlatego ja bym się tak bardzo nie skupiał na tym, co ona mówi, tylko na tym, co ty zrobisz, tak? Jak rozkochać kobietę? Emocje, dobre zachowanie w łóżku odpowiednie, oczywiście wyczucie, ciągłe generowanie tych emocji na co dzień w rozmowie, bo też jak z nią rozmawiasz, to ona powinna, powinna się czuć jak w bajce, tak? Że dzwoni do ciebie, czy ty do niej, są emocje, dużo się śmieje, dobrze reaguje i wtedy naturalnie nakręca się ta spirala e, zainteresowania. No, co jeszcze? Jakie jeszcze pytania macie? Dawajcie, póki jestem, yy, póki mi się chce robić te live'y, a ostatnio robię ich sporo, tak żeby wam też pomagać. Yy, dobra, tutaj jeden kolega tyle pisze, że mu odpowiem. Jak ty zaczynałeś swoją zmianę siebie? No słuchaj, ja nie miałem łatwo. Ja nie miałem łatwo, bo nie było takich kanałów, materiałów. Wszystkiego się musiałem sam uczyć. Ryzykowałem, że mogę dostać, wiesz, w twarz. Nie wiedziałem nic, tak? Były jakieś tam materiały amerykańskie, które nie działały, Mystery Method, czyli pytaj dziewczynę, gdzie jest poczta, które bardziej działają na rynek amerykański, ponieważ tam no, te kobiety też są bardziej otwarte. Natomiast do wszystkiego dochodziłem sam i, i to testowałem i też na pewno twoje własne eksperymenty dadzą ci większą pewność siebie Bo jak ty sobie nawet przetestujesz to, co ja mówię, tak? I, i widzisz po, po efektach, co wchodzi, a co nie, to już masz y, znacznie lepszą jakościowo wiedzę i przede wszystkim wierzysz w to, co robisz, bo sam to przetestowałeś, tak? Więc często warto po prostu też testować i stosować samodzielnie nie tyle moje metody, co też przemyślenia, wnioski, yy, czy nawet teksty, bo to doprowadza do odpowiedniej postawy. A tak jak wcześniej mówiłem, postawa powoduje, że kobieta reaguje tak, a nie inaczej. I, i ten live z wczoraj naprawdę był ważny, także też sobie go zobacz. Ostatnio mi chłopak na szkoleniu mówi: Krzysiek, właściwie wszyscy kursanci mi mówili, tyle tych live'ów robisz, że nie nadążam tego oglądać. <laughs> Także tempo myślę, że jest dobre. Czy faceci uwielbiają kobiety wycieraczki, które zrobią wszystko dla faceta kosztem siebie? Nie do końca wydaje mi się. Mi się wydaje, że do, jak kobieta już jest taka uzależniona emocjonalnie, że zrobi wszystko i nie ma też tych y, własnych wymagań, to tutaj też oczywiście to się robi nudne dla faceta, więc zawsze pasuje, jak też ma swoją godność, y, też tego faceta hamuje niekiedy. Y, to jest niezbędne, tak? Ponieważ jeśli druga strona w ogóle nic od ciebie nie wymaga, tym bardziej w dłuższej relacji, no to ty w ogóle nie czujesz respektu i jako facet robisz sobie co chcesz, więc to na pewno przydałoby się też wypośrodkować, żebyś miał znacznie lepsze efekty. Tak samo kobiety powinny robić też z facetami, nie? Dobra, chłopaki. Chłopaki, dziewczyny, tyle na dzisiaj. Mistrz Emocji cztery zero, czterdzieści procent taniej do czwartku do północy. Wejdź, zobacz i widzimy się jeszcze wieczorem. Do zobaczenia. Pozdrawiam.